Michał Sieńko, projektant gier planszowych, współzałożyciel wydawnictwa Fabryka Gier Historycznych.
I Adam Kwapiński, również z Fabryki Gier Historycznych. Na pewno jest to jakaś przygoda. Przede wszystkim robimy to, co lubimy i to jest chyba najważniejsze. Później są godziny tak naprawdę dopracowywania projektu, doprowadzenia go do jakiejś tam fazy pierwszego prototypu. Wiąże się z tym sporo obliczeń, sporo jakiejś pracy, która przypomina trochę pracę dzieci w przedszkolu, więc bierzemy ołówki, kredki, nożyczki i wycinamy najróżniejsze rzeczy, żeby jak najszybciej dało się tą grę sprawdzić w praktyce.
Projektowanie gier może zająć tak naprawdę i kilka lat. To zależy od tego, jaki ma się pomysł, jaką ma się grę do zaprojektowania, a każdy element, który w tej grze występuje, musi być optymalnie i opisany, i opracowany, i rozliczony. Czy on faktycznie powinien mieć taką, a nie inną wartość, czy powinien występować w tym, a nie w innym momencie gry. A to sprawia, że potrzeba setki godzin testów i często dopiero po setnej czy dwusetnej partii my jako projektanci jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ten element jest dobry, jest sprawny i jest dobrze zbalansowany, a to sprawia, że projektowanie gier to jest kilkanaście miesięcy, nawet kilka lat ciężkiej, czasochłonnej i tak naprawdę bardzo żmudnej, ale jednocześnie kreatywnej i fajnej roboty. My tak naprawdę dopiero zaczynamy. Założyliśmy wydawnictwo troszkę ponad 3 lata temu, ale cały czas się uczymy i zdobywamy nowe doświadczenia. Każdy tytuł nas w czymś nowym zaskakuje i absolutnie nie jesteśmy jeszcze grubymi rybami. Tego sobie życzymy, żebyśmy za kilka lat mogli powiedzieć: ok, faktycznie już sporo dokonaliśmy, ale póki co cały czas budujemy tą markę, budujemy to, co sobą i naszymi grami, to, co chcielibyśmy zrobić, czyli po prostu być dobrymi projektantami, dobrymi wydawcami i robić przede wszystkim fajne i ciekawe, oryginalne, kreatywne gry, które będą się podobały także innym, a nie tylko nam.
W takim określeniu, o którym powiedziałeś.